Witam Państwa. Dziś w studiu telewizji Orion pan Robert Kowalczuk, specjalista od spraw P R. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Dziś będziemy rozmawiać o działalności takiej organizacji, o której już kiedyś właściwie rozmawialiśmy w tym studiu, o działalności organizacji Toastmasters International. Kiedy ostatnio właśnie rozmawialiśmy na ten temat, nie było jeszcze wiadomo, czy ta organizacja będzie działać także w naszym mieście, bo działa też w innych miastach w Polsce, ale teraz chyba już zdaje się wiadomo.
To znaczy tak, wiadomo, że jeżeli chodzi o Toastmasters Częstochowa, to na pewno będzie u nas w Częstochowie. Zaczynamy spotkania już teraz w piątek, takie spotkanie organizacyjne. Zapraszam bardzo serdecznie do klubu Iluzja przy Alei Najświętszej Marii Panny dwanaście. W takim klimacie troszeczkę, klima, w klimacie troszeczkę to spotkanie będzie. Przedstawimy, na czym polega Toastmasters, jak to wygląda, jak będą te nasze spotkania wyglądały i kiedy się będziemy spotykać, wszystko jakby tu od strony organizacyjnej, a też opowiemy, pokażemy, jak to będzie wyglądało.
Pan jest inicjatorem powstania jakby Toastmasters w naszym mieście. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby przenieść to także na grunt Częstochowy?
Wie Pani co, to jest tak, że oglądałem wiele różnych spotkań toastmasterowych w, w Polsce. I zauważyłem, że generalnie rzecz biorąc w innych miastach to się bardzo przyjęło i bardzo chętnie ludzie jakby w takich spotkaniach, takich klubach uczestniczą. Jako członkowie, jako obserwatorzy, jako goście, bo to tak się ładnie nazywa. I pomyślałem sobie, że coś takiego też można by było zrobić w Częstochowie. Nigdy wcześniej nie spotkałem się z czymś takim, żeby taka inicjatywa była organizowana, jeżeli chodzi o Częstochowę. Dlatego doszedłem do wniosku, że możemy to tutaj zrobić. Po naszym poprzednim spotkaniu było kilka telefonów z zapytaniem, jak to wygląda, kiedy się spotykamy, gdzie się spotykamy, czyli zainteresowanie ze strony tutaj osób obserwujących czy internautów było dość duże, dlatego doszliśmy do wniosku, że zaczynamy.
To Toastmasters International, co to dokładnie znaczy i czego dotyczy tak działalność tej grupy?
To jest taka, to jest taka ogólnopolska, ogólnoświatowa organizacja, która szerzy umiejętności przemawiania i przywództwa. Przywództwa jako rozumianego takiego menadżerstwa, umiejętności kierowania ludźmi, a przemawiania to znaczy umiejętności y, mówienia, takiego y, mistrza mowy. Tak by to najprościej można było powiedzieć.
A komu jest potrzebna takie, taka, taka umiejętność przemawiania? No bo często jeśli myślimy o przemawianiu, mamy na myśli na przykład polityków, a jak zwykłemu człowiekowi może się to przydać?
Wie Pani co, to jest tak, że generalnie rzecz biorąc w każdej części naszego życia w jakimś tam stopniu stajemy się mówcami. Generalnie rzecz biorąc, świat trochę porusza się na płaszczyźnie sprzedawania siebie troszeczkę.
Czyli idąc do pracy, musimy być jakimiś tam mówcami, czyli umiejętności autoprezentacji. To jest podstawa. A przy uczeniu się takiego przemawiania, to tak naprawdę uczymy się między innymi właśnie umiejętności autoprezentacji, umiejętności przekonywania do swoich argumentów, przedstawiania swojej mowy, bo każda mowa, jak, jak ktoś będzie chętny i przyjdzie do nas, to będzie wiedział, że tak jak streszczenie, czy tak jak wypracowanie, musi mieć swój początek, rozwinięcie i zakończenie i trzeba wiedzieć, kiedy to umiejętnie powiedzieć. Bo cała sztuka przemawiania, nam się wydaje, że politycy robią dywagację pod tytułem dwudziesto-piętnastominutową, jakąś tam swoją przemowę, a przemowa może trwać pięć minut i gdybyśmy mieli powiedzieć coś na temat nawet trzydziestu czy dwóch minut, sekund, to by się okazało, że generalnie rzecz biorąc to jest problem, żeby cokolwiek powiedzieć, bo zadając nam pytanie, jesteśmy w stanie odpowiedzieć w przeciągu dziesięciu sekund, a gdzie te dwadzieścia sekund? Czyli sztuka przemawiania to sztuka umiejętności odpowiadania też na pytania, sztuka umiejętności rozkładania sobie tej wypowiedzi i nie robienia pauz na zasadzie nie wiem co powiedzieć wtedy y, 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 i jakichś takich właśnie umiejętności y, y, postojowych, tylko generalnie rzecz biorąc w kierunku takim, żebyśmy płynnie umieli przekazać to, co chcemy powiedzieć.
No dobrze, ale jak w takim razie się tego nauczyć?
Jak się nauczyć? Ten klub ma taką ideę, to jest takie doskonalenie się nawzajem, czyli idea tego jest taka, że spotykamy się i przedstawiamy. Są dwie osoby, które prezentują takie mowy, jedna, dwie osoby. Są osoby, które są oceniającymi, są gramatykami, czyli sprawdzają pod kątem gramatycznym, są osobami, które pilnują czasu, dbają o to. Taki jest jakby harmonogram, program, to się agenda nazywa w naszym języku, a w takim normalnym, potocznym języku możemy powiedzieć, że to jest taki program dnia, czyli co po kolei powinno występować i tego się trzymamy rozłożone.
Są jakieś konkretne ćwiczenia?
Są, jeżeli stajemy się członkami takiego klubu, to dostajemy po prostu taki podręcznik, według którego każda z tych mów musi być przeprowadzona. Czyli mamy taki wskaźnik, że pierwsza mowa to jest taka, że trzeba zwrócić na to uwagę, na to czy na to, a następna mowa to jest zwracamy uwagę na to i na to i włączamy coś innego. Nie przedstawiam co, dlatego że każdy musiałby przyjść i zobaczyć, ja bym musiał pokazać ten podręcznik. Tak naprawdę takie spotkanie trzeba po prostu zobaczyć. Trudno jest jakby je opowiedzieć i przedstawić tutaj w kilku słowach, jak to dokładnie wygląda.
Ale to nie jest tak, że po tym pierwszym spotkaniu już staniemy się mówcami. Bo oczywiście tego nie możemy obiecać.
Nie, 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 nie. Nie.
To jest oczywiście żmudna i długa nauka.
To jest proces. Ja ostatnio byłem na Przemowie dziesiątej, czyli już ostatniej pierwszego podręcznika, bo tych podręczników jest kilkanaście, gdzie kolega po dopiero dwóch latach przeszedł tu te dziesięć etapów. Tak naprawdę można je przejść wcześniej, bo tutaj nie ma takiego wymogu, że, że ja muszę, dostaję z tego ocenę. Tu nie ma oceny, tu nie ma obecności, tu nie ma różnych takich przymusów. To jest forma y, tych spotkań jest bardziej poprzez taką, tak jak dzieci, poprzez zabawę uczymy się. I tutaj jest takie samodoskonalenie się. Należąc do takiego klubu, w ciągu tych roku jest kilka spotkań warsztatowych, gdzie zaprasza się po prostu osoby, które są mówcami, są szkoleniowcami i pokazują nam też pewne rzeczy, zwracają pewne rzeczy, na pewne rzeczy uwagę. Kluby, które istnieją długo i wcześniej, przyjeżdżają do nas i patrzą, jak my to robimy i podsuwają nam różne wskazówki. Czyli to nie jest tak, że założyliśmy sobie klub i teraz idziemy sobie swoim torem, tylko generalnie rzecz biorąc jesteśmy co jakiś czas nie tyle kontrolowani, tylko sprawdzani, czy to, co robimy, jest według idei toastmasterowej, czy nie schodzimy w drugą stronę, w lewo czy w prawo.
Myślicie Państwo o tym, żeby właśnie jakiś klub spoza Częstochowy zaprosić właśnie na takie spotkanie tutaj, żeby pokazać?
Tak, tak, myślimy, to znaczy wstępnie mieliśmy już niedługo mieć taki, taki zlot mówców w Częstochowie, aczkolwiek się okazało, że technicznie się to nam nie udało, ale myślę, że w przeciągu jakiegoś dwóch, trzech miesięcy na pewno takie spotkanie odbędzie się i będę chciał tutaj Państwa poinformować też właśnie poprzez telewizję Orion o czymś takim, ale generalnie rzecz biorąc, żeby pokazać, jaki stopień umiejętności można osiągnąć i te osoby, które oczywiście przyjadą, powiedzą o tym, że kiedyś były w stanie takim, że nie były w stanie powiedzieć jednego czy dwóch zdań i były na początku dokładnie tych mów, a teraz są na takim etapie, a nie innym.
I też były na początku tej drogi.
Także tak naprawdę to jest takie doskonalenie się nawzajem, ale też i samodoskonalenie. Czym więcej włożymy, w takim znaczeniu uczestniczymy, bierzemy udział w przemowach, próbujemy sobie przełamywać te różne stopnie tych przemów, tym bardziej się uczymy. Czym więcej jesteśmy takimi asekurantami, tym mniej z tego korzystamy, ale niestety idea toastmasterowa jest taka, że niestety nie pozwala nam na to, żebyśmy tak się chowali w kącie, ponieważ to jest tak, że każde spotkanie jest prowadzone przez kogoś innego. Dzisiaj ja jestem toastmasterem dnia czy wieczoru, bo to są z reguły spotkania wieczorne, czyli toastmaster z wieczoru, czyli osoba, która odpowiada za przebieg całego tego spotkania. Ktoś dzisiaj jest gramatykiem, a za dwa tygodnie czy za tydzień ktoś inny. Czyli te funkcje nam się ciągle jakby tutaj zmieniają. Czy ktoś inny jest właśnie, mierzy czas, czy ktoś inny sprawdza inne rzeczy, które pełni jakąś funkcję, po to, żebyśmy po prostu nie byli takimi nieczynnymi, tak, takimi biernymi uczestnikami.
No właśnie, takimi biernymi.
Nie da się być w Toastmasters biernymi uczestnikami, ponieważ zaczynamy zawsze, za, dokładnie, zaczyna się spotkanie od tego, że osoby coś mówią na dzień dzisiejszy, jest temat dnia, do którego się odnosimy.
Trzeba działać aktywnie.
Na koniec jest rundka osób, które mówią, co im się w tym momencie podobało, co nie i co wyniosły z tego dzisiejszego spotkania, czyli każdy jakby generalnie rzecz biorąc ma te trzydzieści sekund na to, żeby podsumować, żeby cokolwiek powiedzieć.
No dobrze, a kto może należeć do Toastmasters? Czy to może być każdy człowiek, który przyjdzie z ulicy, czy jednak są jakieś kryteria, które trzeba spełnić?
To znaczy tak, wie Pani co, idea jest taka, żeby to było dla każdego. Ja myślę sobie tak, że największą jakby taką ewentualnością, która jakby robi selekcję względem Toastmaster, to jest przyjście i zobaczenie dwóch, trzech spotkań. I wtedy każdy z tych osób, które przychodzi, widzi i ocenia sytuację. Nie, no w sumie to ja tego nie będę chciał, albo nie, no to mnie się podoba i się w to angażuję, nie robię sobie stop i nie chcę w ogóle mieć z tym nic wspólnego. Bo mm, trudno jest powiedzieć, że pan się nadaje, a pan się nie nadaje, bo y, to też jest tak, że y,
Ale można to zweryfikować po kilku pierwszych spotkaniach, jak ktoś wypada.
można właśnie, idea jest, idea jest taka, że powinno się przyjść na trzy cztery spotkania jako gość, czyli osoba, która jest takim obserwatorem danego spotkania i po tych trzech spotkaniach podejmuje się decyzję, czy chce się w to wchodzić, czy nie. Bo y, trzy spotkania pokazują nam różne spotkania, bo każde z tych spotkań jest po prostu inne. Nigdy nie będzie podobnych spotkań na zasadzie po, y, tych samych mów, y, tego samego sposobu jakby przekazu. To one są, zawsze się w jakimś tam stopniu różnią i po tych trzech można powiedzieć, no dobra, to jest to, co mnie odpowiada i tego się chcę uczyć, albo to jest to, czego nie chcę robić.
Czy udział w takich spotkaniach jest bezpłatny?
To znaczy, jeżeli się stajemy członkami, to opłaca się składkę członkowską. To jest rzędu stu dwudziestu do stu czterdziestu złotych półrocznie. To jest w zależności od tego, jak, jak, jaki jest kurs dolara, bo składkę opłaca się w dolarach, ponieważ to jest fundacja, która mieści się w Stanach Zjednoczonych. I do nich się jakby wysyła tutaj informacje. W ramach tego dostaje się właśnie podręczniki, logging, wszystkie informacje, które są potrzebne do tego, żeby po prostu stać się członkami, członkiem i można po prostu y, uczestniczyć w takich spotkaniach. To też nam y, udostępnia coś takiego, że w ramach, tak jak mówiłem, tych spotkań są na przykład y, spotkania z, y, z, na przykład z aktorem, który uczy nas sztuki takiego umiejętności oddychania, umiejętności właśnie prezentacji, mowy ciała, czy, czy jakieś inne elementy, które sobie w, W tym momencie uważamy, że grupa, w której uczestniczymy, tego nam brakuje i chcemy takiego specjalistę, żeby przyszedł i nam coś takiego pokazał. To w ramach tego jest też, w ramach członkostwa jest taka możliwość.
To może powiedzmy jeszcze, czy jest jakaś strona internetowa, gdzie nasi widzowie będą mogli znaleźć troszeczkę więcej informacji.
To znaczy na pewno, jeżeli Państwo wpiszą Toastmasters Polska International, znajdą Państwo stronę polską, taką, która obowiązuje wszystkich toastmasterowców czy Toastmasters, klubów toastmasterowych w Polsce, ponieważ na tej bazie powstaje tutaj, powstały wszystkie te kluby. My mamy takiego naszego wewnętrznego bloga, bo każda z tych, każdy z tych klubów, który istnieje w Warszawie, w Katowicach, w Poznaniu, w Bydgoszczy, w Krakowie, w Łodzi, ma swoją taką stronę internetową, na której się jakby wspólnie spotykają osoby i ustalają, co, co można się dowiedzieć, ale też ustalają następny termin spotkania, takie informacyjne rzeczy. My mamy takiego bloga, który, którego adres jest w w w kropka toastmaster trzy kropka wa kropka blog kropka p l. To jest dość skomplikowane, ale wystarczy wpisać Toastmaster Częstochowa i na pewno przerzuci Państwa do, do naszej strony toastmasterowej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Robert Kowalczuk.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.